Sorry.
Siema, z tej strony Hacker Kuba, zanim zaczniemy, zostawcie subika, łapeczkę w górę. Ze mną dzisiaj jest Hacker Michał.
Siema, Husky Michał!
I wejdziemy sobie do tego opuszczonego domu.
Kop. Kamienny kilo.
A nie, piknął mi.
I co to jest? Dwie strzałki, trzy strzałki do przodu.
Coś tu jest.
Raz, dwa, trzy. I dwa do przodu.
A mam strzały.
Raz, dwa. Ej, tutaj powinno coś być.
I... Nie wiem, czy coś tam jeszcze jest.
Ej, jest. Guzik mam.
Oddawaj mi kilof. Tu mi jeszcze jest potrzebne. Ja to wszystko zabrałem. Oddaj mi łuk. Ja ci tam parę tych. Masz parę tych.
No mam.
Dobra, masz ten guzik?
Tak. Zamknięte.
Jeżeli odcinek się wam spodoba, to nagram je jeszcze jeden z mną i Hackerem Michałem. Tylko musicie dobić tutaj... Oj.
Halo, jak tam spadłeś?
Nie wiem.
Dobra, skaki- skakuję do siebie.
Nie, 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 nie. Przecież ja miałem ten.
Co?
Przecież tam coś jeszcze było. Najpiękniej. Masz kilof.
Mam.
No to... Tu, te, tędy. O. I, i raz... A tam to napraw. O właśnie. Oj. To dobijcie tu pięć łapek w górę. To nagram kolejny. O, właśnie. Tu coś jest. Oj.
Oj. Gdzie coś jest tam?
No czekaj, bo y, zniszcz to.
Strzeliłem to. Tam coś jest. A jednak nie.
Zniszcz to, te, te cobblestone, ten kamień. Dobra, ja idę na górę. Gdzieś ty po...
To.
O, weź. Tutaj jeszcze jest. Masz przycisk?
Przycisku jeszcze nie mam.
Nie masz żadnego?
Nie.
Bo coś tu jest. Nie bij tego szkła. Dobra, to idziemy tam na dół.
No. O. Na dole co tutaj mamy? Dwa przyciski mam.
To wracaj tu się.
Oraz T N T i redstone.
Wracaj tu się, chodź. Albo poczuć mi.
Chce pan przycisk.
Masz. O, dzięki. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk.
Raz, dwa.
Tylko musisz mnie uwolnić, bo ja nie mam przycisku już.
To. Co się tam dzieje?
Nieważne. To jest tylko mała sprzeczka.
A.
Z moimi kumplami.
Poszedłeś. Tam jesteś.
O, mam mieczyk. Mogę ich dobić. Bum! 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 Dobra, ich dobiłem wszystkich. Dziękuję. Dobra. Tutaj jestem. Schodzimy na dół.
Używamy redstone. Jesteś?
No. Uciekaj, uciekaj.
Piesek to może! Mówiłem, że piesek to może. Chodź, bo tutaj dalej jest coś. O, skrzynka.
O, tu mam parę bloków.
Ej, mamy jabłka. Chcesz trochę?
Po co je jesz jak jeszcze? Gdzie masz przycisk?
Przycisk?
No.
Tak.
To kto wchodzi pierwszy?
Nie wiem.
No czemu zepsułeś mechanizm?
Teraz jemy koksy.
I wchodzimy na środek.
Tak.
Dobra.
Mnie nie wybiło.
O matko, całe szczęście.
Czekaj.
Padłem za wagon.
Tu mam bloki jakieś. Panie, masz przycisk?
Oczywiście, że nie.
Serio? To, to poczekaj. Yy...
Czekaj, bo ja mam tutaj
Nie, nie, poczekaj, czekaj, czekaj. Tyłu. Proszę cię, proszę cię. Gdzieś ty po...
Mam przycisk.
O! Tutaj dajemy. Bo tu jest zombie, a to nie wróży nic dobrego.
O kurde.
Zje, zjedz kok... Masz koks jabłko?
No.
Masz. Ty się jeszcze palisz. Ma, masz, możesz sobie jeszcze zjeść.
Nie! Wagon mi uciekł!
Gdzieś ty poleciał.
Wagon mi uciekł.
Czekaj, to, ja, to już tam jadę. O nie, nie o to mi chodziło.
Mam wagon i jestem... Wygrał. O, wygraliśmy!
Jej, wygraliśmy!
Wygrałeś. Tak po prostu.
Tak, wygraliśmy. Więc jeżeli wam się spodobał odcinek, to zasubujcie mnie, Hackera Michała, będzie w przypiętym komentarzu. Co ty robisz?
Yy, na pożegnanie. Ja się z wami żegnam, na razie, cześć!
Nie, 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 nie!